Dzięki grupie Pomidor Smerty, a także dzięki moim ukochanym widzom na Discordzie, dowiedziałam się o Miłowie w wersji Dziwnowa. Mój mózg by na to nie wpadł. Naprawdę. Także z tego miejsca pragnę Was serdecznie zaprosić na grupę Pomidor Smerty, na której możecie odkryć właśnie takie super rzeczy. Chociaż pewnie wszyscy moi widzowie znają tą grupę, więc po co ja Wam w ogóle o tym mówię. Ale pragnę też naprawdę złożyć ogromny ukłon w stronę twórców tego miasta, bo jestem świadoma tego, jaki kawał roboty musieliście w to włożyć, żeby stworzyć coś takiego. No i moi ukochani widzowie na Discordzie namówili mnie do tego, żebym zrobiła reakcję na żywo. I sobie myślę, ja nie mam psychy, bo tak Wam zdradzę, że dzisiaj, w poniedziałek, miał być odcinek z trójki, ale na poczet tego odcinka został przełożony o tydzień. Czy żałuję? Zupełnie nie, bo sądzę, że to miasto jest warte każdej minuty w niej spędzonej przeze mnie. Oczywiście przy okazji życzę Wam smacznej kawusi i będę wdzięczna za zostawienie subskrypcji, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, a także lajka w górę i komentarza. A co do samego miasta, to link do pobrania zostawię Wam oczywiście w opisie, żebyście również mogli sprawdzić to miasto sami. Dobra, to jest ten moment. Wchodzimy do tego miasta. Naprawdę nie wiem, czego mam się spodziewać, bo tak jeszcze powiem może na początek, że ja zupełnie nie wiem praktycznie nic o tym mieście. Jedynie to, że Don jest nerwusem, a także to, że kilka osób to kosmici i bardzo dużo wątków jest powiązanych, także moja wiedza o tym mieście jest naprawdę bardzo cząstkowa. Dlatego właśnie starałam sobie nie spoilerować niczego, żebym miała taką żywą reakcję na to, co się tam stało. Mamy nawet opis, ale te opisy będą jeszcze później, więc okej, wejdźmy tutaj. Jezu, ale jestem podekscytowana tym. O Boże, muszą się jeszcze potworzyć te rzeczy. O matko, opisy do czytania. W ogóle cieszę się mega, że to jest po angielsku, bo mam grę po angielsku, ale wiem, że to miasto ma się doczekać polskiego tłumaczenia, więc dla osób, które grają po polsku, mega spoko. Ważne, że ja mam po angielsku. Dobra, Boże, czy ja mam to czytać? Czy mam sobie spoilerować? Przeczytam, bo to też była kogoś praca, żeby to zrobić, więc okej. Strangeview is a pleasant stopover town, but it also keeps its secrets. Why do people mysteriously disappear here? Do aliens live among town people? Could it be just a coincidence? Stay for a bit and find it, find out yourself. Okej, czyli mamy element zagadki. Są kosmici, są osoby, które znikają, no, znany nam wątek oczywiście. I mamy to wszystko jakoś znaleźć i odgadnąć we własnym zakresie. Dobra. O kurde, Koral jako królowa rodzicielka? Okej. I Herb nie zdawał sobie sprawy z tego, że rezultat jego ostatniej misji wcale nie jest tak daleko. Czy będzie chodziło o jakieś dziecko? Okej, Daniel jest zafascynowany kosmosem. Czyżby lubił kosmitki? Znalazł kobietę, której oczy odzwierciedlają piękno Uniwersu, Boże, nie wiem, jak to przetłumaczyć, w sensie wszechświata. Czasami mam problem z tłumaczeniem czegoś na angielski, ale wiem, co to znaczy, to jest najgorsze. Bliźniaczki się kłócą, jedna jest zielona, druga chyba nie jest kosmitką. O, tutaj się robi naprawdę ciekawy wątek, ponieważ, yy, okej, rozumiem, że Bella zniknęła, nie ma jej, ale ona nie była jedyną ofiarą, ponieważ Cassandry narzeczony zniknął kilka dni przed ich ślubem. Okej, siostry Caliente, tak, to jest w ogóle coś, co mnie mega satysfakcjonuje, że Don jest przedstawiony jako Nerwus. W końcu ten człowiek dostał to, na co zasłużył. W końcu ktoś go ukarał za jego winy i grzechy. Nerwusowi się to nie należało, bo Nerwus jest biedny człowiekiem i on zawsze zasługiwał na to, co najlepsze i nie zasługiwał na to, co go spotkało. Wiecie, kogo bym tam jeszcze wsadziła? Romeo Monteka. Kiedy Don poszedł na randkę z siostrą Caliente, uważał, że wygrał w lotto i nie spodziewał się, że obudzi się następnego dnia na stole operacyjnym. Guess that's what karma looks like. Karma is a b b b b bitch. Will the test subject last or the sisters will have to look for a replacement soon? Aha, czyli one szukają jeszcze zastępstwa na obiekt testowy. To miasto mi się coraz bardziej podoba. Ja jestem zafascynowana tym, jak ktoś to przekminił. Tu jest coś o tajemniczym pochodzeniu Jennifer i może odpowiedź jest bliżej, niż ona sądzi. To jest totalnie to, co ja kocham w The Sims dwa i to jest tutaj uwiecznione, że mamy ten element zagadki. To pozwala nam odkryć to wszystko jakoś tak na nowo. Ej, wow. O matko, Balbina i Darek są razem! Darek jest zdeterminowany, żeby sięgnąć gwiazd, a Brandy wolałaby zostać na ziemi. O, jaka przenośnia. Ej, naprawdę jest mocno. Przyjrzyjmy się w ogóle miastu. Kurde, wszystko jest tak fajnie odwzorowane. Jestem tylko ciekawa, kto gdzie mieszka. Okej, tutaj mamy dom sióstr Caliente, który wygląda... Jezu, to totalnie wygląda jak ich chałupa, tylko taka sto razy bogatsza, można powiedzieć? Tutaj mieszka Brooke Dreamer. Dobra, tu mieszkają staruchy. Tutaj mieszkają Pleasant i to jest też mega fajne nawiązanie do tego, że oni mieli taki piękny zielony trawnik i tak samo mieli Kowalowie. Dokładnie to jest w tym samym miejscu. A mamy kogoś w skrzyni rodzin w sumie? Nie, skrzynia rodzin jest taka, jaka jest. Z tego, co mi radzili moi widzowie, to powinnam zacząć od wejścia do rodziny Caliente. I tutaj, okej, oni sobie mieszkają we trójkę. W ogóle jak są fajnie ubrani! Ja coś sądzę, że ten odcinek będzie podzielony na dwie części, bo to wszystko się w jednym odcinku nie zmieści. A jeżeli miałoby się zmieścić, to ten odcinek trwałby z godzinę. Boże święty, jakie to jest nawiązanie do Cecylii. Ja od razu widzę tutaj, oj tak, ta fryzura, ten ubiór w ogóle totalnie mi się kojarzy z Cecylią. Nie wiem, czy tylko mi. A to jest Nina, która no, też tak wygląda fajnie i te stroje są w ogóle takie fajne i totalnie oddają ten vibe yy, Dziwnowa. Właśnie, i to, co mówili moi widzowie, to zaglądaj we wspomnienia.
Ty jesteś w karierze medycyna, o, a twoja siostra jest naukowcem. Boże, Dina naukowcem? Śmierć rodziców, włamanie Gordona. Okej, czyli włamanie Gordona jest typowe, bo zawsze u sióstr Caliente w Miłowie pierwsza noc to była noc włamywania się Gordona albo jakiegoś innego włamywacza, ale raczej był to chyba zawsze Gordon. I mamy Dona. Gdzie on jest? <laughs> Jaki bunkier, Boże! Don w końcu dostał to, na co zasłużył. Usatysfakcjonowana jestem. A, zgnij tam, śmieciu. No i okej, on sobie żyje i on tam nie wie, co, co, o, co to, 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 to. To jest Kasia Langerak? Ona jest kosmitką? No i co najlepsze, on się nazywa Wuhu Subject. No i dobrze, y, moi widzowie mówili, okej, przegraj w każdej rodzinie chociaż po jednym dniu. Rozumiem, że one go umieściły, żeby się na nim zemścić, tak? Jeszcze bym chciała zajrzeć w opis. Tak dużo kobiet, tak mało czasu. Kiedy Don nie myśli o randkach, śpi. Tak, myśli o kobietach, podczas gdy przeprowadzone są na nim eksperymenty. Zasłużyłeś na to. Całym swoim życiem. Tu w sumie nic ciekawego. A Dina? Lubisz czekoladę? Jakieś tam masz pragnienia, marzenia. Dobrze, startujemy grę. Gadacie o awansie. I co tutaj w ogóle możemy na tym Donie jakąś przeprowadzić procedurę okropną taką? <laughs> Jezu, on płacze! Boże, jeszcze on ma tak aspirację nisko, chyba tak specjalnie. A gdzie ty tam wychodzisz? Halo, to nie... A, dobra, idziesz, żeby na tobie eksperymenty przeprowadzili, rozumiem. What are you doing, man? Dobra, czy my możemy tutaj zrobić jakiś eksperyment na tobie? Bo ja bym chciała... Don! Uhu, przepraszam! Barabara, uspokój się! Bar... Ba... <laughs> Barabara! Jezu, jak ona się w ogóle cieszy z tego! Ale no, poczekaj, poczekaj. Kogo obgadujesz? To jak uciekłeś przed swoją małżonką, tak? I pewnie narzekasz, kiedy mnie stąd wypuścisz, ty głupia babo! Kassandra nie wie, gdzie jestem i się o mnie martwi! A Dina mówi, ha, ha! Beka z ciebie, typie, weź się, uspokój, żałosny jesteś ulicowy, nara. Offer lessons to Barabara. Będę mówiła Barabara, bo to śmiesznie brzmi. Gdzie tu się robi eksperymenty, bo nie pamiętam. Jezus, jakie to jest piękne, że ty tutaj stoisz i ona może patrzeć na twoje cierpienie. To jest totalnie piękna zemsta za wszystkie jego czyny. Niech ona tutaj stoi i patrzy na niego. O, jaki biedaczek, Boże. I one tak patrzą i mają <laughs> A ty gdzie? A, Jezu, myślałam, że ty uciekłeś przed nimi. On wygląda, jakby po prostu był taki wystraszony tym, co one mogą z nim zrobić, że normalnie aż po prostu musiał uciec. Chata jest cudowna. Podoba mi się, naprawdę, mega mi się podoba. Totalnie ten klimat rodziny Caliente jest tak oddany w tym domu. No ja jestem zakochana. A czy Don jak już się ogarnie, bo co on teraz robi? A, jak zwykle narozlewa wszystkiego. Ej, poczekaj, bo ty zaraz z głodu umrzesz. Mógłbyś coś zjeść? Gdzie jest kuchnia? Proszę bardzo, Have a snack, cookies, zjedz sobie coś. Dobra, niezbyt wiele sobie zjadłeś, ale chciałabym, żeby tu przyszła... A, masz niską zabawę, wszystko masz niskie, Boże, weź coś, weź se patelnię, podziwiaj! O, przyszli odwiedzający nas. Jezu, kto do nas przyszedł? No w sumie to przyjdą tylko osoby, które nas nie znają, więc bez sensu chyba, żebyś ty tu przychodziła. Dobra, przy okazji ci się podniesie trochę towarzystwo, więc fajnie. I ja bym chciała, żebyś ty się jeszcze z Kasią Langerak spotkał. Co ja tu mogę ci więcej po... Gdzie ty poszedłeś? Halo. Dina mogłaby w sumie co? Dalej sobie pomęczyć Dona? Mogłaby, ale Don jest bardzo śpiący, więc nie chciałabym chyba, chyba go bardziej męczyć na ten moment. Don w ogóle sobie tam zdycha na dole. Nie wiem, czy coś z niego dzisiaj będzie, czy on się w ogóle z Kasią spotka. Raczej wątpię. Ej, ona do ciebie przyszła i czy ona chce cię jakoś pom- pomaltretować? Nina, czy ty byś chciała pomęczyć Dona swoją osobą? Żeby to się jakimś barabara zaraz nie skończyło. Szczerze, to jest wszystko możliwe. Nie uciekaj, jeszcze z tobą nie skończyłam! Czemu ty myjesz? Nie, on ma sam to umyć. Don! Kasi Langerak tutaj nie ma, nikt za ciebie sprzątać chaty nie będzie. No nie myj po nim tego, ile razy mam ci powtarzać, on ma sam to umyć. Odina chyba testuje jakieś nowe metody znęcania się. Dobrze, udawaj, że pracujesz nad czymś. W końcu masz to, na co zasłużyłeś, czyli mycie podłogi. Dobra, w sumie słuchajcie, przegraliśmy jeden dzień. Czy ja bym chciała iść do kolejnej rodziny? Myślę, że tak. Jestem ciekawa, co się dzieje u ćwirów. Zostawmy tą rodzinkę. Zapiszemy sobie. Dobra, gdzie są ci ćwirowie? Tutaj są ćwirowie. Dobrze, ale w ogóle Mortimer przepięknie wygląda. Dobra, stopujemy. Halo, chwila, chwila, chwila. Mortimer sobie żyje i ma w ogóle jakieś obawy związane z Bellą. Tak, bo ja pobrałam w ogóle wersję tego miasta z Bellą jako Tawny, bo jest jeszcze wersja z Bellą, która zaginęła, jak coś. Wow, jaka hawira! Ej, naprawdę jestem zachwycona. Kolejny dom, który mega mi się podoba i tak bardzo oddaje klimat tej rodziny. Co to jest za ołtarz jakiś? Jest telefon do kosiarza. No i mamy też y, cmentarz, który... Oj, tutaj widzę mocne nawiązanie do Oliwki Widmo. Czemu tutaj leży mąż Balbiny biedak? That's suspicious. Żona Dariusza? Skąd on ma tyle nagrobków i w ogóle dlaczego one są u niego na parceli? Tutaj są jego przodkowie, rozumiem. Dobra, tu jest miejsce na ślub, który się nie odbył. Zajrzyjmy sobie w opisy ludzi. Cassandra jest cichą i tajemniczą osobą. Nikt tak naprawdę nie wie, o czym ona myśli. Jako dziecko starych rodziców często zastanawia się, czy coś przegapił. Mortimer nie jest taki radosny i otwarty, jak był kiedyś. I ma dziwny sentyment do robaków. Dlaczego do robaków? Jakie to jest fajne! Dobra, ale okej, wspomnienia. Miałam, miałam zajrzeć we wspomnienia, więc może od początku zacznijmy. E, zdobył wielki bonus, łuchu z Bellą, awans.
Co to jest? Dlaczego ty usmażył? Ja już wiem, dlaczego mi kazaliście wejść w to. I ja chyba żałuję, że się posłucha. Przypomniało mi to moda na grillowanie noworodków. I wyobraziłam sobie, jak Mortimer grilluje Darlene na, na grillu. Jakie zło! Ale dlaczego on ją usmażył? Usmażył albo ugotował, upiekł, zakisił, nie <laughs> wiem, co jeszcze się da. Czy ty y, próbujesz z nią rywalizować o to, y, o najdziwniejsze sposoby na śmierć, czy, czy o co chodzi? Teraz zobaczmy twoje wspomnienia. Została porwana twoja matka, dobrze. Że przepraszam bardzo, z kim miałaś romans? Jeszcze powiedz mi, że w ciąży jesteś. Jezu, jakie nawiązanie do, do oliwki widmo. Ja pitole. Tu się z nim całowałaś, tu jeszcze nie powiem, co robiłaś. Czyny lubieżne, karygodne. Tak, i teraz udaje, że przeżywa, że Don, że Don zaginął. I udaje taką dobrą narzeczoną. I zdradziła go z mrocznym kosiarzem. Jeszcze powiedz mi, że z nim w ciąży jesteś. To już w ogóle będzie hit. Wiecie co, chyba musimy, y, musimy trochę przegrać, żeby się dowiedzieć, czy ona jest w ciąży. A czemu Aleksander ma wspomnienie, że się zsikał? To jest chyba w tym momencie na najbardziej luźne wspomnienie z tych wszystkich, <laughs> które przeglądałam. Ona się przyjaźni z Dariuszem i jeszcze z nim by se chciała coś porobić, tak? No wiem, że ci jest smutno, yy, udajesz tylko, że ci jest smutno, że Don zaginął, a tak naprawdę. A ty co? Kolana cię bolą, czy co? W sensie ja se pewnie wymyślam, nie? Ale przecież, no Oliwka była w ciąży z kosiarzem i urodziła Nerwusa, więc kto wie, czy Kassandra nie jest w ciąży. A, bo ty do pracy idziesz, dobra. Okej, czyli staruch zostaje sam. No i tak, masz kolekcję swoich nagrobków. I co, twoich dzieci nie dziwi to, dlaczego ty masz tutaj tyle nagrobków, jeszcze takich dziwnych? W ogóle dlaczego masz nagrobek y, męża Balbiny, to mnie też mega dziwi, ale nie mamy tu żadnych w sumie rzeczy, które mogłyby poświadczyć o tym, że miałaś z tym coś wspólnego. Mortimer ma tak fajny outfit, że wow. Jeszcze jak se wzdycha, myśli o miłości, Boże. Właśnie próbuję sobie jakoś wytłumaczyć to, dlaczego Mortimer mógł przypalić Darlene. What a mess. For a while that looked like it was going to taste so good. Jakie to jest creepy. Czyli on to zrobił chyba z premedytacją, bo ja nie wiem jak inaczej. Czyli on po prostu, nie wiem, może się chciał na kimś zemścić, może na Dariuszu się chciał zemścić o coś? Nie wiem, może Dariusz chciał uwieść Bellę? Nie wiem, ja chyba będę musiała jeszcze wejść tam do Dariusza i się dowiedzieć, bo poczekajmy, aż wróci Kassandra. Ty sobie tu chilluj bombę. W której ona wraca? O godzinie piętnastej, czyli powinna wrócić zaraz. Cieszysz się, że dostałaś pieniądze. No dobra, ja też się cieszę, ale mogłabyś przyspie... Jezus, wiedziałam! Uuu, wiedziałam! Wiedziałam, że będzie ciął. A jestem genialna.
Nie, w sumie to nie była jakaś wielka rozkmina, że ja to zgadłam. Jezu, to ja będę mu... Jezus, nie, z tego trzeba drugą, drugi odcinek zrobić, bo ja się muszę dowiedzieć, kogo jest to dziecko. W sensie pewnie kosiarza. Nie no, czekaj, z kim ty robiłaś barabara? Zaraz po- powiedz mi. Detektyw Alex zaraz się dowie. To jest jedyna osoba, z którą ty robiłaś barabara, więc nie ma, nie ma innej możliwości. Ale to jest powalone. Ja. Ja wiedziałam, że ona będzie w ciąży. Ja po prostu musiałam ten moment przeczekać, żeby się dowiedzieć, czy ona naprawdę jest w ciąży z kosiarzem, ale się okazuje, że tak. Tu się wszystko układa w całość. Dobra, przegramy do osiemnastej, żeby nam minął jeden dzień. Dlatego ona ma tutaj do niego telefon. Właśnie. Tutaj jest cały ołtarzyk poświęcony chyba kosiarzowi. Tutaj są jakieś demoniczne rzeczy na ścianach. Te wszystkie znaki straszne, mroczne, one muszą świadczyć o kosiarzu. Tak samo tutaj w ogóle jakieś dziwne przedmioty. Wychodzimy stąd i ja muszę wejść jeszcze na chwilę do Dariusza, bo ja muszę się dowiedzieć, czy jest jakiś powód, dla którego Mortimer usmażył mu żonę. Muszę, bo się uduszę. Naprawdę. Ja, ja nie wiem, ja nie wiem, czy wy będziecie chcieli part dwa, ale ja się potężnie wkręciłam. Gdzie wy mieszkacie? Tu mieszkacie. Dobra, wchodzimy. Fajnie, że ta rodzina w ogóle jest połączona. I ty rodzisz dziecko. A nie, nie rodzisz jeszcze, dobra. Czyli Dariusz jest teraz twoim mężem. A nie jest twoim mężem. Czyli on po prostu żyje z tobą tak, tak po prostu. Wejdźmy może w twoje wspomnienia. Czy tu jest coś odkrywczego? Raczej nie, oprócz tego, że zmarł ci mąż, ale to już wiemy. Wspomnienie, że zmarła mu żona, ale on chyba nie wie, jak ona zmarła. Tutaj klasycznie widzę, chłopaczki są w związkach ze swoimi dziewczynkami. Czyli nie mamy dalej wyjaśnienia na to, dlaczego Mortimer tak postąpił. Może to był zwykły przypadek, ale wątpię, skoro mamy we wspomnieniu, że, że to, to mogło smakować super i on tak, tak jakby czerpał z tego po prostu jakąś satysfakcję. Może on też w ogóle miał coś wspólnego ze śmiercią Balbiny męża. Może jej mąż wcale nie zginął w basenie. W ogóle mamy tutaj basen? Okej, nie ma basenu, ale może to dlatego, że to jest dom łączony Balbiny i tak jakby... To jest jakaś siłownia nawet. Co to tutaj jest? Tu też jest jakiś pokój w ogóle eksperymentów. I mamy tutaj też teleskop. Hej, tak, bo Dariusz miał w opisie, że chciałby sięgnąć gwiazd. To może też świadczyć o tym, że chciałby być porwany przez kosmitów. Tutaj oczywiście dom ma vibe kamaszów. Czyżby Dariusz pracował w wojsku? <laughs> Jak to się wszystko układa w całość, Boże, cudowne. Dobrze, moi drodzy, myślę, że na tym etapie zakończymy odcinek. Jestem mega zajawiona Strangeview. Potężnie myślę nad odcinkiem drugim, bo tutaj jest jeszcze sporo tajemnic do odkrycia i zostało nam jeszcze troszeczkę rodzin, w których powinniśmy w sumie zagrać. Także dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście drugą część tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcam Was do dołączenia do mojego Discorda. Tam się dzieją bardzo fajne rzeczy i często gadamy sobie o Simsach i moich rozgrywkach. Jest to fajne, przytulne miejsce dla integrowania się. Zachęcam Was też do dołączenia do wspierajek, żebyście mogli oglądać moje filmiki nieco wcześniej. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, życzę Wam smacznej kawusi i widzimy się w kolejnych Simsach. Cześć!